Samorządy mogą uczestniczyć w sprzedaży węgla dla swoich mieszkańców. W środę drugiego listopada prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o zakupie preferencyjnym paliwa stałego przez gospodarstwa domowe.
Samorząd gminy Wojciechowice przystąpi do dystrybucji węgla. Zapotrzebowanie złożone jest do Urzędu Wojewódzkiego w ilości dwa i pół tysiąca ton, czyli statystycznie jest gospodarstw około tysiąca dwustu.
Uchwalone przepisy umożliwiają włączenie się gmin, związków gminnych czy spółek gminnych do zakupu, dystrybucji i sprzedaży węgla. Wiele samorządów, nie czekając na podpis prezydenta, rozpoczęło przygotowania do sprzedaży surowca.
Mamy już zapewnioną bazę, y, która zapewni nam właśnie mm, przechowywanie tego węgla, czy też wagę również posiadamy. Y, Jesteśmy przygotowani, natomiast kwestia też y, węgla i kwestia oczywiście ceny.
A cena, o której mówi burmistrz Joanna Suska, to maksymalnie dwa tysiące złotych za tonę. Przy czym samorządy będą mogły kupować węgiel od importerów za nie więcej niż półtora tysiąca złotych za tonę.
Gmina Bałtów jest wstępnie zainteresowana. Rozesłaliśmy informacje za pośrednictwem konta społecznościowego na Facebooku, na tablicach ogłoszeń, że zbieramy informacje, zapotrzebowanie od mieszkańców, kto jest zainteresowany zakupem węgla po preferencyjnych warunkach.
Nie dwie, ale tylko półtorej tony węgla za jednym razem. Tyle będzie mogło kupić gospodarstwo w bieżącym roku i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z węglem jest problem nie tylko dlatego, że surowca jest mało na rynku.
To musi być jasno określone, jak ma wyglądać, jaki ten węgiel będzie, no bo przede wszystkim chcielibyśmy, żeby ten węgiel był jak najlepszej jakości, żeby ta jakość, z tej jakości byli zadowoleni z nasze, nasi mieszkańcy, żeby on po prostu chciał się palić, żeby ja bym był najbardziej zadowolony z tego, jakbym był z naszych polskich kopalni.
Gminy miałyby zawierać umowy i kupować węgiel od podmiotów, w których bezpośrednim lub pośrednim udziałowcem bądź akcjonariuszem jest Skarb Państwa. Po stronie gmin byłoby zapewnienie miejsca do składowania i dystrybucji węgla.
Wstępnie jesteśmy po rozmowach z lokalnym przedsiębiorcą i chcielibyśmy zaangażować tego lokalnego przedsiębiorcę, żeby to on pośredniczył w sprzedaży tego węgla, ponieważ ma wystarczający sprzęt w postaci wagi towarowej, ładowarek, jak i miejsca składowania węgla, jak i środków transportowych.
Węgiel w preferencyjnej cenie będą mogły kupić od samorządu osoby uprawnione do dodatku węglowego. Trzeba będzie złożyć w swojej gminie wniosek, natomiast jeśli sprzedaż będzie prowadzić gmina sąsiednia lub podmiot prywatny, węgiel będzie można kupić po przedstawieniu zaświadczenia wystawionego przez wójta, burmistrza bądź prezydenta o tym, że otrzymało się dodatek węglowy.